Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Stachu i witam was w pierwszym odcinku drugiej serii na moim kanale pod tytułem Być jak Paulo Sousa, czyli jak się pewnie już po samym tytule domyślacie, będziemy sobie w tej serii prowadzić reprezentację naszego kraju i krótkie wyjaśnienie, o co w tym tak naprawdę chodzi. Tak jak widać, mamy stworzonego nowego menedżera Pawła Sosnę. I plan jest taki, że oczywiście Paulo Sousa w rzeczywistości jeszcze nie poprowadził żadnego meczu, jeżeli chodzi o reprezentację Polski, ale tutaj wiadomo, krążą jakieś pogłoski, informacje o tym, jakie są jego ulubione powiedzmy formacje, jak i w ogóle jakie podejście prezentuje jako menedżer, więc myślę, że podobnym tropem byśmy sobie w tej serii poszli. Także jeżeli chodzi o same założenia tej serii, no to oczywiście prowadzimy reprezentację Polski. Tutaj celem pierwszym jest oczywiście jak najlepsze zaprezentowanie się w Lidze Narodów. Potem czeka nas w Euro 2020. No a potem oczywiście eliminacja do Mistrza Świata. No i liczymy tutaj oczywiście na przynajmniej zakwalifikowanie się, to jest plan minimum, na Mistrzostwa Świata. No i zaprezentowanie się z jak najlepszej strony właśnie na tych mistrzostwach. To jest rzecz pierwsza. Druga. Na pewno chciałbym w składzie może nie tyle co namieszać, ale popróbować różnych nowych piłkarzy. Wiadomo, tak w 100% od tych najbardziej znanych i największych nazwisk tutaj odciąć się nie można. Natomiast kolejnym założeniem jest taktyka i tutaj myślę, że będzie działo się najwięcej. A mianowicie tak jak się mówi, że Paulo Sousa lubi te taktyki mieszać, ma powiedzmy jakieś 2, 3, 4 taktyki, między którymi lubi tutaj się przełączać, czy to w trakcie meczu, czy po prostu do każdego kolejnego spotkania. Tym samym tropem chciałbym pójść ja i w wyniku tego naszą taką, przynajmniej w teorii na ten moment, podstawową taktyką będzie ustawienie 5-3-2, które oczywiście tam może ulec jakimś modyfikacjom w trakcie, jeżeli chodzi o polecenia indywidualne czy zespołowe. Drugą taktyką będzie taktyka mocno zbliżona do pierwszej, czyli 5-2-2-1. Natomiast trzecią będzie ta chyba już taka, może niekoniecznie powiedzmy Paulo Sousowa, ale taka najbardziej, powiedzmy najbardziej znana naszej reprezentacji, czyli 4-3-3 ze szeroko ustawionymi skrzydłowymi, dwójka w środku pola oraz defensywny pomocnik. Także tytułem wstępu to by było ode mnie tyle. Już tutaj trochę się przeklikałem przez rozgrywkę, także Za chwilę będziemy się widzieli w kolejnym, nie to odcinku, ale w kolejnym cięciu, gdzie pokażę Wam pierwsze powołania na najbliższe spotkania. No i to będą spotkania właśnie z Włochami oraz Holandią w ramach Ligi Narodów, więc de facto nie zaczniemy jak Paulo Sousa, czyli w lutym obecnego roku, tylko zaczniemy właśnie od Ligi Europejskiej, czyli z tego co kojarzę, tak jak zaczął Jerzy Brzęczek. Także widzimy się za moment właśnie na podsumowaniu powołań, pierwszych powołań w wykonaniu Pawła Sosny. Przed nami pierwsze powołania w wykonaniu Pawła Sosny i prezentują się następująco. Jeżeli chodzi o bramkarzy, Łukasz Fabiański, Łukasz Skorupski oraz Wojciech Szczęsny. Także tutaj jeżeli chodzi o jakieś zaskoczenia, to za bardzo ich nie ma. Jeżeli chodzi o obrońców, Jan Bednarek, Bartosz Bereszyński, Paweł Bochniewicz, Marcin Kamiński, Tomasz Kędziora, Arkadiusz Resa, Maciej Rybus, Sebastian Walukiewicz. Pomocnicy to natomiast Jacek Góralski, Kamil Grosicki, Kamil Jóźwiak, Mateusz Klik, Grzegorz Krychowiak, Karol Linetty, Jakub Moder, Sebastian Szymański oraz oczywiście Piotr Zieliński. Natomiast jeżeli chodzi o napastników, to tutaj sytuacja jest jak najbardziej standardowa i typowa, czyli Robert Lewandowski, Arkadiusz Milik oraz Krzysztof Piątek. Jeżeli chodzi o jakieś nazwiska, które tutaj w tym momencie nie ma, jak na przykład powiedzmy Kamil Glik, czy powiedzmy Płacheta, no to tutaj jeżeli chodzi o tych zawodników, wiadomo, tak z takich typowo skrzydłowych tutaj starałem się uniknąć, no bo myślę, że tą trzecią taktyką właśnie z typowymi skrzydłowymi myślę, że no chciałbym uniknąć w ogóle grania, tak więc tutaj jakoś tego typu zawodników nie będę za bardzo powoływał. Natomiast wiadomo, tak jest jednego, dwóch, trzech gdzieś tam warto mieć w obiegu, gdyby oczywiście taka sytuacja miała miejsce i była konieczność użycia tego typu zawodników. Natomiast jeżeli chodzi powiedzmy o Kamila Glika, no to w tym wypadku jego brakuje, no po prostu nabawił się kontuzji i tutaj nawet nie było opcji, żeby go powołać. Także ciężko powiedzieć, żeby te powołania były jakimś zaskoczeniem. Więc myślę, że są jak najbardziej typowe. Takim powiedzmy największym zaskoczeniem jest Marcin Kamiński, ale de facto patrząc na raporty, no to tak naprawdę tutaj za bardzo na ten moment nikogo ciekawszego nie ma. Także jeżeli chodzi o powołania, to by było tyle i widzimy się już niedługo przed kolejnym spotkaniem, w którym naszym rywalem będzie reprezentacja Włoch. Także trzymajcie mocno kciuki, widzimy się za moment właśnie przed spotkaniem z Włochami. Przed nami pierwsze spotkanie pod wodzą Pawła Sosny. No, zaryzykuję od razu z ustawieniem 5-3-2. Szczerze mówiąc, patrząc na znajomość taktyki przez poszczególnych zawodników, to Szczerze powiedziawszy, troszkę się obawiam o efekt taki może przynieść aż tak odważny krok, no ale do odważnych świat należy. Miejmy nadzieję, że tutaj nasi zawodnicy no, dadzą radę i zagrają tak jak najlepiej potrafią. Także przechodzimy sobie w tym momencie do spotkania. Tutaj jeszcze czeka nas mała konferencja prasowa w tunelu przedmeczowym. Oczywiście powiemy sobie, że to jest dla nas wyjątkowy dzień i nie możemy się doczekać no, tak naprawdę debiutu i w ogóle wyjścia na murawę w dzisiejszym spotkaniu. No i wychodzimy na boisko. Nasi zawodnicy w strojach białych, przeciwnik zaś w strojach niebieskich. Także trzymamy mocno kciuki, zobaczymy, jak nasi piłkarze poradzą sobie w tym spotkaniu. Miejmy nadzieję tylko, że no, że nie dostaniemy srogich batów od Włochów, aczkolwiek już patrzę na to, że oddaliśmy dwa strzały, to tragedii nie ma. Zobaczymy, czy uda się naszym zawodnikom wykreować jakieś groźne sytuacje w tym spotkaniu i gdzieś tam tych Włochów ukąsić. Na razie tutaj mamy 0-0. Już mamy 33 minutę spotkania. Tutaj Włosi mieli sytuację z rzutu wolnego, zamieszanie w polu karnym. Wybijamy tą piłkę, ale na szczęście tutaj jeden z włoskich zawodników, a konkretnie Spinazzola, był na pozycji spalonej i nic z tej sytuacji nie wyszło. 38 minuta, dalekie wybicie od Wojtka Szczęsnego, tutaj Beresiński przedłużył Roberta Lewandowskiego, Robert Lewandowski jest już w polu karnym, świetnie się odnalazł i takiej sytuacji on nie zwykł marnować. 38 minuta i wychodzimy na jednobramkowe prowadzenie w tym spotkaniu. Zobaczmy jeszcze raz. Tutaj dalekie wybicie od bramki. Bereszyński tutaj wyszedł bardzo dobrze, przedłużył tę piłkę do Roberta. No a Robert no, zrobił to, co do niego należy. Strzelił po długim rogu pewnie i jak na razie ta pierwsza połowa wygląda bardzo dobrze. Tutaj sytuacja w 45 minucie. Na razie Włosi utrzymują się przy piłce, rozegranie przez Donnarumma na lewą stronę właśnie do Spinazzoli. Tutaj Spinazzola przerzucił do Chiesy, Chiesa. Tutaj Chiesa podaje do Florenziego, Florenzi przy piłce, wycofanie do Verrattiego. Verratti tutaj przerzut ponownie do Spinazzoli, Spinazzola jest już w polu karnym, Spinazzola tutaj próbował indywidualnie zakończyć tę akcję, ale tutaj ciężko mówić o jakimkolwiek zagrożeniu. Jeszcze jedna sytuacja, Insigne dośrodkowywał, ale będzie mieli czas na kontrę. Zieliński jest przy piłce, Zieliński daleki podanie do Roberta, Robert Lewandowski. Aj, tutaj był sam na sam, ale tutaj no zdecydowanie za lekko próbował tą sytuację wykończyć, chyba nawet próbował przelobować Donnarumma, ale spokojnie tutaj do końca wyczekał i bez większego problemu tą piłkę wyłapał. Rozpoczynamy drugą połowę. Już mamy pierwszą sytuację w 48 minucie tego spotkania. Pellegrini w środku pola.
Podaje do Barelli, Barella do Insigne, Insigne do Spinazzoli, Spinazzola jest na lewej stronie, ponownie Barella, podaje do Verrattiego, a tutaj Linetty bardzo dobrze przyjął tę piłkę, już napędza nasz kontratak, Linetty wciąż przy piłce. Tutaj chciał rozegrać z Krychowiakiem, ale tutaj się nie połapali, dalekie zagranie od razu do Immobile, był sam na sam z Wojtkiem Szczęsnym, ale tutaj Wojtek sam na wysokości zadania i wygrał ten pojedynek sam na sam i teraz Włosi mają rzut rożny, Insigne dośrodkowuje, ale tutaj spokojnie nasi obrońcy na piłkę wybili. Na szczęście nic z tej akcji nie wyszło, no i niestety jak na razie Krychowiak i Milik mają już po żółtej kartce, ale miejmy nadzieję, że tutaj uda nam się spokojnie to spotkanie dokończyć w 11 bez utraty żadnego z zawodników. Także na razie mamy minutę 59. Kolejna sytuacja. Włosi rozpoczęli z lewej strony wyrzutu z autu, Acerbi przy piłce. Tutaj rozegranie przez środek do Verrattiego. Verratti już tutaj uruchomił Chiesę na prawej stronie. Chiesa jest już w polu karnym. Tutaj Reca bardzo dobrze wszedł ślizgiem i wyłuskał mu tą piłkę, bo było naprawdę bardzo groźnie. Dalekie podanie do Milika. Milik już się rozpędza, jest na lewej stronie na skrzydle. Wciąż Milik. Milik. Tutaj podanie do Linettego. Linetty dośrodkowuje do Roberta Lewandowskiego i strzela drugiego gola w tym spotkaniu. I mamy już 2-0, także jak na razie wygląda to, że mamy bardzo dobry debiut w wykonaniu Pawła Sosny. No, szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się tego, ale jak najbardziej trzymałem za to kciuki. No, na razie bardzo dobrze to wygląda. Myślę, że dokonamy sobie już zmian w naszym zespole i chyba na pierwszy ogień tutaj chyba zdecyduję się zdjąć Grześka Krychowiaka i wpuścimy Jacka Góralskiego. Żeby oczywiście tych zawodników z kartkami zdjąć, nie ryzykować wykluczenia i gry w dziesiątkę. Piotr Zieliński ma żółtą kartkę i zastanawiam się, czy właśnie zmienić Piotra Zielińskiego. <laughs> Jeżeli chodzi o Arka Milika, to tutaj chyba nie ma sensu, no nie gra za dobrze, żółtą kartkę ma, ale w razie czego tutaj w kolejnym spotkaniu myślę, że spokojnie Krzysiek Piątek będzie mógł zagrać i myślę, że zmienimy sobie Zielińskiego, o, i może wpuścimy Jakuba Modera. Taka będzie nasza zmiana. A za parę minut zobaczymy oczywiście, jak się rozwinie sytuacja, ale myślę, że zmienimy sobie jednego z naszych wahadłowych. Także na razie mamy minutę 70, tutaj Jorginho uruchomił Chiesę. Chiesa jest już w polu karnym, ale Reca no, ponownie skasował Chiesę i w ogóle tutaj nic do gadania Chiesa nie ma w tym spotkaniu. Przeprowadzimy sobie jeszcze jedną już ostatnią zmianę.
Myślę, że chyba jednak wymienimy Linetego, bo tutaj już mocno się wypompował, jeżeli chodzi o kondycję i wpuścimy, możemy wpuścić albo Klicha, albo ewentualnie Szymańskiego, ale myślę, że wpuścimy sobie Mateusza Klicha. I to będzie też automatycznie ostatnia zmiana w tym spotkaniu. Szczerze, patrzę na statystyki, to ja się aż dziwię, że Włosi nie strzelili nam jakiegokolwiek gola, bo 20 strzałów to jest naprawdę gigantyczna ilość, ale zobaczymy, mamy kolejną sytuację dalej. A i myślałem, że jeden z naszych napastników tutaj piłki dopadnie, ale ponownie Włosi przy piłce. Jorginho uruchomi Di Lorenzo. Di Lorenzo jest już na wysokości pola karnego. Chiesa. Tutaj pierwsza próba strzału zablokowana, piłka się gdzieś tam zawieruszyła i wpada pod nogi Andrea Belottiego, który tą akcję wykończył i od 82 minuty mamy już 2-1, także no, miejmy nadzieję, że nasi zawodnicy tutaj nie stracą koncentracji i przez te ostatnie 10 minut skupią się na obronie i utrzymaniu piłki i uda nam się dowieść to zwycięstwo do końca. Mamy już doliczony czas gry. Trzeba trzymać mocno kciuki, już niewiele czasu do końca spotkania zostało. I w tym momencie sędzia kończy to spotkanie. Także mamy, oczywiście patrzę na statystyki, no to Włosi nas można powiedzieć, że zmiażdżyli 26 strzałów, 15 celnych, to jest naprawdę bardzo dużo. My tutaj wyglądamy bardzo słabo, bo tych strzałów mieliśmy 9, z czego 4 celne. Ale wygraliśmy w najważniejszej statystyce, czyli strzeliliśmy dwa gole. To nas oczywiście jak najbardziej cieszy. Mamy pierwsze 3 punkty, super debiut Pawła Sosny. I zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało w kolejnym spotkaniu w meczu bodajże z Holandią. Super początek, zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Trzymamy kciuki za Pawła Sosnę i widzimy się już przed kolejnym meczu, tak jak wcześniej powiedziałem, z Holandią. Przed nami drugie spotkanie z reprezentacją Holandii. Jesteśmy oczywiście jak najbardziej zbudowani tym, że w pierwszym spotkaniu z Włochami udało nam się wywieźć bardzo trzy ważne punkty i w równie ciężkim meczu. Także liczymy, że w tym spotkaniu uda nam się również jak najbardziej pokazać z dobrej strony i wygrać to spotkanie. Miejmy tylko nadzieję, że tutaj pierwszy mecz to nie był jakiś fart. Także trzymajmy mocno kciuki za naszą drużynę.
No i liczymy na jak najlepszy występ. 3 punkty, miejmy nadzieję, że uda nam się powtórzyć dobry występ i dobrą postawę, jaką udało nam się zaprezentować w pierwszym spotkaniu. Nasi zawodnicy już wychodzą na murawę. Holendrzy oczywiście w strojach typowych dla siebie, czyli pomarańczowych, my w strojach białych. Tutaj trzymamy mocno kciuki za naszych biało-czerwonych. Tutaj pierwsza sytuacja w tym spotkaniu, Memphis Depay dośrodkowanie z rzutu wolnego z głębi pola, ale na szczęście strzał był niecelny. Trochę nas martwi to, że już od trzeciej minuty Paweł Bochniewicz gra z żółtą kartką, ale miejmy nadzieję, że uda mu się spokojnie dograć to spotkanie do końca bez utraty zawodnika. Mamy kolejną sytuację. Tutaj Piotr Zieliński dośrodkował z rzutu wolnego z lewej strony boiska. 26 minuta i Sebastian Walukiewicz najwyżej wyszedł do tej górnej piłki i wbił pierwszego gola po strzale z głowy. Także no, jak na razie kolejny mecz pod wodzą Pawła Sosny, no i równie dobrze zaczyna się co mecz z Włochami. No, czyżby jakiś nowy talent trenerski nam się tutaj właśnie objawił, bo jak na razie bardzo dobrze to wygląda. 41 minuta. No, idealnie być nie mogło. To już chyba w 42 minucie będzie zaliczony ten gol. Virgil van Dijk po dośrodkowaniu od Memphisa Depaya doprowadza do wyrównania w tym spotkaniu. No, idealnie być nie może, ale ważne jest to, że nasz zespół strzela, a z każdym kolejnym rozegranym spotkaniem w tej formacji, no, której tak naprawdę można powiedzieć, że większość zawodników naszych nie zna, to i tak w sumie myślę, że to wygląda nieźle jak na ten etap właśnie znajomości nowej taktyki. Mamy drugą połowę, 55 minuta, no, drugi gol dla Holendrów. Po raz kolejny Memphis Depay dośrodkowanie z rzutu wolnego z głębi pola i tutaj ciężko mi to nazwisko wymówić, ale właśnie ten Holender strzela drugiego gola dla zespołu Holandii w tym spotkaniu i Holendrzy już prowadzą 2-1. No, trzeba będzie chyba naszych chłopaków troszeczkę tutaj pobudzić i zażądać od nich więcej, bo zdecydowanie więcej powinni dać z siebie i naprawdę oczekuję od nich więcej. Na razie mamy 62 minutę, tutaj nasi zawodnicy za wiele nic nie tworzą. A także myślę, że zmienimy sobie Arka Milika i wpuścimy Krzyśka Piątka i to będzie nasza pierwsza zmiana. I chyba mimo wszystko Krzysiek Piątek będzie grał jako nękający napastnik. Jeżeli chodzi o zmianę, to myślę, że może jeszcze zmienimy sobie Bartka Bereszyńskiego, bo tutaj troszkę słabo wygląda jego dzisiejszy występ.
I też sobie zmienimy mentalność na ofensywną. Zobaczymy, czy tutaj coś drgnie w grze naszych zawodników. 75, 6 minuta, wciąż bez zmian, także chyba jeszcze będziemy musieli jedną zmianę przeprowadzić. Myślę, że wymienimy Karola Linetty'ego i wpuścimy Mateusza Klicha. Tutaj chyba więcej zmian. A nie, jednak 4 zmiany możemy zrobić, a to ciekawe. Czy możemy więcej? O, nawet 5. To się szczerze zdziwiłem, że aż tyle zmian mamy dostępnych, także myślę, że spokojnie sobie zmienimy. Zmienimy sobie jeszcze kogo? Zmienimy sobie, myślę, jeszcze Arka Recę i wpuścimy Maćka Rybusa, żeby drugie skrzydło również odświeżyć. I myślę, że to na ten moment będzie tyle. Za parę minut myślę, że sobie przeprowadzimy jeszcze kolejne zmiany. Na razie zobaczymy, czy te zmiany coś tutaj zmienią w naszej grze, ale na razie widzę, że tutaj zmian większych niestety to nie wnosi. Także myślę, że wpuścimy sobie jeszcze Jacka Góralskiego za Grześka Krychowiaka. Czy może jednak zmienimy Piotrka Zielińskiego? Nie, myślę, że jednak mimo wszystko chyba jednak wpuścimy Jacka Góralskiego. No, na razie tutaj nasi zawodnicy niczego nie pokazują, ale może w tej sytuacji 88 minuta, dalekie wybicie od Wojtka Szczęsnego. Mamy sytuację, Kędziera jest na prawej stronie, będzie mógł tą piłkę dośrodkować, pada do Zielińskiego, Zieliński dośrodkowuje do Krzyśka Piątka. Ten wyszedł do tej główki, ale niestety tutaj obok lewego słupka bramki pilnowanej przez zespół holenderski. No i niestety tutaj no, za wiele sytuacji nie mieliśmy. Ponownie jak w wypadku z zespołem drużyny Włoch, tutaj Holendrzy mieli zdecydowanie więcej strzałów, była 16-7 celnych, my tych strzałów mieliśmy tylko 6, z czego 2 celne. No ale cóż, nie zawsze się wygrywa. Oczywiście tutaj no, nasi zawodnicy starali się jak najbardziej ten mecz wygrać, no ale niestety no, nie udało się. Tak naprawdę w okazji, jakie w tym meczu mieliśmy, to strzał bodajże Walukiewicza właśnie po dośrodkowaniu z rzutu wolnego oraz ta sytuacja gdzieś w końcówce meczu Krzyśka Piątka, ale niestety obok bramki. Także ten mecz niestety przegrywamy 1-2. No dobrze, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten krótki, powiedzmy taki pilotażowy odcinek tej serii. Na ten moment jeszcze rzucimy sobie okiem na rozgrywki właśnie Ligi Narodów. No i sytuacja jest taka, jak na załączonym obrazku. Mamy 3 punkty, tyle samo co Włosi. Tutaj Holendrom udało się zgarnąć komplet punktów. Bośniacy jako jedyni na razie są bez punktu i w tym momencie z takim bilansem zdobytych 3 punktów Oraz jak na razie bilansem bramkowym, który wynosi 0, reprezentacja Polski kończy pierwsze zgrupowanie pod wodzą Pawła Sosny. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W kolejnym odcinku myślę, że również będzie taki krótki odcinek, czyli rozegramy sobie tylko dwa spotkania właśnie z Bośnią i Włochami. Tym razem będą to oba spotkania rozgrywane u siebie, także teoretycznie powinno pójść łatwiej niż w dzisiejszych spotkaniach. No dobrze, także to by było na tyle. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji kanału, komentowania wszystkich moich filmików oraz zostawiania łapek w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku i zobaczymy, jak właśnie w kolejnych meczach poradzi sobie drużyna, reprezentacja Polski pod wodzą Pawła Sosny. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, do kolejnego. Cześć!